Czym jest videoporada? Jest to spotkanie online na Messenger, WhatsApp, FaceTime, jak Ci wygodniej. Umawiamy się na spotkanie z wyprzedzeniem. To ważne, żebyś wybrała termin, kiedy masz czas, swobodę oraz prywatność. Chcemy jeszcze lepiej, skuteczniej i dokładniej pomóc Ci dobrać odpowiednią bieliznę. Jest to element, który sprawi, że odpowiednie dobranie bielizny staje się możliwe także bez wizyty w salonie. Zaufaj nam, tu nikt nikogo nie poddaje ocenie. Jedyne, na czym nam zależy, to jeszcze lepsze dopasowanie bielizny także online, abyś mogła czuć się spokojnie, robiąc zakupy. To wszystko będzie świetnie dobrane. Odpowiedni fason dla Twoich piersi, model, a przede wszystkim rozmiar. I że będziesz w niej wyglądać i czuć się bosko. Brafitting online. Może brzmi nieprawdopodobnie, ale jest bardzo skuteczny. Widzimy to już przy obsłudze klientów poprzez wiadomości. Zwroty zdarzają się dużo rzadziej. Teraz chcemy być dla Was jeszcze lepsi i dać Wam jeszcze większą dawkę komfortu. Właśnie przez videoporadę. Umów się na videoporadę w salonie bielizny Bagatelle. Online.